Nadchodzi kolejny film z serii, którzy jej nazwą produkcja, która niszczy nasze dzieciństwo, a inni ciekawostka. Proszę Państwa, Mickey Mouse Trap zmierza na ekrany. Tylko jeszcze nie wiemy, czy zmierza na ekrany kinowe, czy raczej na ekran naszych telewizorów, komputerów, smartfonów, bo tu wyskakuje pierwszy problem tej produkcji, czyli brak chętnych do dystrybucji tego filmu. Ale zanim, ale, tak, ale zanim o tym powie, porozmawiamy, to pomówmy o samym trailerze, zwiastunie, który, mówiąc krótko, no po prostu wygląda słabo, mówiąc delikatnie.
Dokładnie. Kuba, przepraszam, czy, czy to było po prostu jakiś krzywa April, czy to jest pierwszego kwietnia? No zobacz, to, to, zobaczcie to, tą maskę Mikiego. Z plastiku jest zrobiony. Przy tym, ja bym tak porównał jakościowo maski z pierwszego Kubusia Puchatka o, do Kuby, do, do Mikiego, no to, to, to że, że na, na korzyść, no dwie oceny wyżej, na, na korzyść Kubusia Puchatka.
Tak, tego pierwszego, gdzie wszyscy narzekali, że to wygląda tak sztucznie.
No to nie mam pojęcia, co, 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 co się zrobiło, tak.
Tak. I to na, ko- na, ko- na korzyść tego pierwszego, co ludzie mówili, że wygląda naprawdę no, mega kiczowo, to mega sztucznie.
Nie ma budżetu? Na, na, na...
Ale tak, no nie oszukujmy się, ten film, ten film nie ma jakiegoś potężnego budżetu, więc tu nawet nie chodzi o to, jak wygląda obraz nagrany, bo to wiadomo, że nie będzie wyglądać tak jak w tych kin- horrorach za trzydzieści milionów, czy nawet dwadzieścia milionów.
Tak.
Ale tu najbardziej chyba mocno, do czego można, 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 nawet powinno się przyczepić, że właśnie do tego kostiumu Mikiego, bo on wygląda jakby jakoś po prostu jakiemuś dresowi zgarniętego z osiedla nałożyli taką maskę zrobioną przez, no nie wiem, przez dzieciaka albo kupionym w sklepie typu wszystko za pięć złotych.
Pamiętasz, jak w Jokerze były te y, maski klaunów?
Tak.
Y, to, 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 to lepiej wyglądało do, do, do tej maski Mikiego. To, no dokładnie, to jest jakiś taki na Halloween za, za dziesięć złotych, tam dziesięć, tam dziesięć euro, dolarów, naj, najtańsza maska. Nieraz najtańsza, może są jeszcze tańsze, wiadomo, ale, ale no to nie wygląda dobrze. I odtwórczość tego, tego trailera, to, to nic, nic w ogóle nie było, nic oryginalnego. To jest odcinanie kuponów, odcinanie kuponów, prawda?
Znaczy nie, to, znaczy nie, to będzie, to będzie, to będzie typowy slasher, taki jak mieliśmy w, w, w Krew i Miód, jak mieliśmy w Krzyku i w każdym typu slasherze, że po prostu mamy grupę nastolatków, który ucieka przed, który ucieka przed mordercą psychopatą.
Dokładnie, jeśli to wyjdzie do, do kina, idź, idź, idź do kina, kupcie popcorn, prawda, bawcie się, śmiejcie się z tego, prawda, nie traktujcie tego filmu na poważnie, nie kibicujcie, nie kibicujcie, nie kibicujcie swoim, tak, nie, nikomu nie kibicujcie w tym filmie, prawda, niech się dzieje, co się ma dziać, odtwórczość, zdzieranie kuponów od, od, od legendy, od legendarnej marki.
Nie, no bo takich filmów nie można, nie, no takich filmów nie można poważnie traktować. Czy, czy, czy powiem tak, każdego filmu, który nie traktuje jakichś poważnych tematów, takich historycznych, prawdziwych tematów, nie należy brać na poważnie.
Tak, tak.
Więc
Bo jak sobie czasem wiesz, że, nie, że niektórzy biorą filmy superbohaterskie tak na poważnie, o, że y, to by nie miało p- miejsca w prawdziwym świecie, bo to łamie prawa fizyki. Ludzie, to jest film superbohaterski.
tak, no, to są, to są, oni łamią prawa fizyki, w ogóle prawa świata.
No.
Więc, więc to jest, ale tutaj jest <laughs> kwestia tego, że ten film to jest, jak Kubuś Puchatek, to było coś, jakaś historia, jakiś tam temat, co się stało, był Kłapouchy był, był prosiaczek i co się stało z Kłapouchem, zjedli go, prawda, zeżarli go, że tak powiem.
Znaczy na, pe- na pewno jakąś, jakąś genezę do Mikiego też dostaniemy w tym przypadku.
Tak, tak, ale jest mniej, mniej, że tak powiem, mniejsze możliwości mają twórcy. I więc no mniej, no mniej, mniej, mniej postaci jest, no właśnie, tak.
Ale dlaczego mniej? Czy, nie, znaczy mniej, mniej, mniejsze, mniejsze z tego powodu, że, że prawa są tylko, Disney stracił prawa tylko do tej pierwszej wersji Mikiego. Nie do tej, której widzimy aktualnie, tylko do tej pierwszej, pierwszej.
Tak, tak, tak. Yy, tak, ale yy, uniwersum Kubusia Puchatka w mojej ocenie ma większy potencjał, żeby go jakby tak rozbudować. Żeby, bo tu mamy większą różnorodność, mamy prosiaczka, sowy, kubu, misia, e, e, świnię, e, świnkę, e, misia, sowę, e, osła, więc mamy mnóstwo, mnóstwo więcej możliwości mamy.
Ale w, że w uniwersum Myszki Miki też mamy takie postacie, bo, bo mamy i, i Pluto, i Goofiego, i Kaczora Donalda, Mini, Mini, Daisy i t, t, pełno tego typu postaci, tylko nie wiem dokładnie, czy te postacie też już straciły prawa, znaczy, że ich prawa są w domenie publicznej, czy jeszcze nie.
Cały uniwersum. Mhm. Tak, ale to są e, kaczkowaci i psowaci jakby, to są tacy jakby bardzo mm, bardziej, bo nie są e, bardziej humanitarni e, te postacie z, e, z Disneya e, i może w mojej ocenie jest troszeczkę mniejszy potencjał scenariuszowy związany z, z Mikim, z Donaldem też, z
Tak, tak. Znaczy to wygląda, że to będzie po prostu taki już typowy slasher, taki już bez żadnej dorobienia większej historii, że po prostu no mamy psychopatę, który po prostu gania nastolatków.
tak, tak. To się, to się zawsze sprzeda, to jest tania rozrywka, a to, że skrytykuj, ludzie skrytykują na, na premierę, no to trudno, okej, no, no, no ale i tak pójdą, i tak pójdą.
Tak, wiadomo. Nie wiadomo, zobaczymy. Nie, na pewno skrytykują.
Zobaczyć ciekawości, bo taka legendarna marka, no to wiadomo, że coś, jakaś nowość zupełnie.
Znaczy, zobaczymy, czy będą musieli pójść, bo tak jak wspomniałem na początku, no nie ma chętnych do dystrybucji kinowej. To ten film na pewno swoje by zarobił.
Tak. I to właśnie, i powiedz, powiedz, powiedz mi, hmm?
Może, może, może jakieś ogromne pieniądze, ale na siebie na pewno by zarobił.
Powiedz mi, Kuba, bo to jest niecodzienna, nie, niecodzienna sytuacja, że rzadko się tak zdarza, że Nie ma chętnych do dystrybucji.
No właśnie tym bardziej, że Krew i Miód dostał, znalazło dystrybutora, a no Mickey ma właśnie z tym problem, ale na, nawet jeśli na nieszczęście twórców to żaden dystrybutor kinowy nie zechce ich wziąć, to myślę, że platformy streamingowe no będą się zabijać o możliwość transmitowania tego, bo to, to z całą pewnością mogę się założyć, że będzie najchętniej oglądanym filmem.
Mhm.
Przez, pie-, przez pierwszy tydzień, może nawet dwa, trzy tygodnie od, od premiery na, na platformie.
E,
I to, to jest na pewno pierwszy, to jest pewne.
tak, jeśli to, jeśli, jeśli to będzie na Netflixie, na, na Maxie, czy na Showmaxie, <laughs> nie wiem, ale na Netflixie prawdopodobnie.
Znaczy na, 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 na pewno to nie trafi na Disneya. To, to możemy być pewni, że to na pewno na Disneya nie trafi.
Tak, tak, to, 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 to bądźmy pewni. Ale ja bym postawił najwięcej chyba na Netflixa.
Na Netflixa najbardziej, tak.
O, kawałek na Netflixie.
Na, na Netflixa albo na, jeszcze ewentualnie na Amazona.
E, tak, tak. E, na pewno będzie przez dwa tygodnie największa oglądalność. Z ciekawości. Ludzie wezmą, na pół godziny włączą i tak będą statystyki będzie się liczyć jako cały obejrzany.
Tak. Tak.
E, ja te, wszyscy, znaczy naprawdę to, to jest z czystej ciekawości włączą, bo to jest nowość e, e, i no, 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 no ktoś oglądał, e, starszy człowiek, starszy z Mikiego, no to sobie włączy, prawda, zobaczy, co to jest.
No nie, no raczej nie.
Nawet nie, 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 nie trzeba mieć żadnej wiedzy co do filmu, może jakaś adaptacja bajki, więc, więc tutaj kwestia, czy, czy tej platformie się to będzie opłacało, ale nie wiem, Kuba, czy coś tu stracimy, jak, jak to nie, nie, nie przyjdzie, nie, nie, nie wyjdzie, przepraszam, do kina? Czy coś stracimy?
Znaczy według, według, we, według mnie, jeśli by to trafiło na przykład na Netflixa,
To może to jest dobra opcja na, na, na to dzieła. Dzieła. Dzieła.
na, jakby to trafiło na Netflixa, to więcej ludzi by to obejrzało, bo nie będą musieli kupować specjalnie biletów do kina i szukać w ogóle miejsca, czy w, w ich lokalnym kinie to będzie ten film puszczany.
Tak.
A sobie po prostu włączą Netflixa, czy tam inną platformę streamingową, platformę X Y Z i sobie po prostu włączą. I będą mieli to za darmo, bo już i tak mają wykupiony dostęp do tej platformy.
W systemie ta, ta, ta hybrydowa, hybrydowa wersja, czyli jakby przez dwa miesiące, przez miesiąc gramy, tak, do, do, do miesiąca gramy, czekamy dwa miesiące, a później na, na platformy streamingowe, tak, wiele, wiele filmów powstało, chyba to Kubuś Puchatek, Krew i Miód, to chyba nie, on pół roku miał, pół roku gdzieś tak chyba, zanim trafił. Może, może po prostu wyjdzie do kina i przez za, za dwa miesiące byłoby już w platformach streamingowych. Jeśli by wyszło z tym, że jakby to mi się udało i wystawiliby. Ale kwestia tego, Czy by zarobił w kinach?
Nie, za-, zarobi swoje na pewno. Swoje, swoje, swoje zarobi na pewno.
Zarobiłby na pewno. Tyle, co, co, co Kubuś Puchatek?
Znaczy, na zero wyjdzie na pewno.
Tak, na, na, to na pewno, to na pewno.
No i, i swoje, swoje na prawdopodobny sequel myślę też by zarobiło.
Zdecydowanie. Tak. Więc to jest ten y, morderca, slasher, to się zawsze sprzedaje.
Tak.
I ludzie idą to, bo często jest tak, że po co się wysilać, po co taki odmurza, taki odmurza przez duże O, prawda?
To z-, znany schemat.
Y, że, że tutaj nic się nie wydarzy konkretnego, idziemy na to, co to lubimy, a to, co jest, będzie głupie, czy, czy to, to, to normalna kolej rzeczy, taki ma być slasher.
Dobrze.
E, więc kwestia tego, jak to, jak to wygląda, dostaliśmy w ogóle bardzo krótki e, urywek, e, trailer, dość, dość był, ten, ten najnowszy jest krótki, prawda?
Znaczy, znaczy ta-, taki w-, ani ten pierwszy, ani ten co ostatnio wyszedł, to ani jeden, ani drugi nie jest zachęcający, żeby w ogóle obejrzeć ten film.
Tak. Tak, więc, więc nie wiem, co, co szykują na premierę, może tam ukryte mają, wiadomo, że w trailerze coś może zachęcić, ale nic, nic mnie nie zachęcili.
No, mo-, mo-, może, może to, może to będzie, może to będzie perełka. Może to będzie perełka tak naprawdę.
Być może, dokładnie, dokładnie. I żeby, żeby nam po prostu... I nie lubię się mylić, ale no, chciałem w tym przypadku się pomylić, no bo tutaj w ogóle nie ma żadnej oryginalności. Pamiętam, jak oglądałem ten pierwszy trailer Krew i Miód. No, o, o, to powiedziałem, że coś może się udać, coś może się udać. Prawda? Było zupełnie inaczej.
No i się nie udało.
Tak, tak, się nie udało.
Pierwsza część, bo druga była, druga była dobra.
E, tak,
W porównaniu do pierwszej to była naprawdę dobra.
tak, powiem do pierwszej to tak.
Na pewno tak, na pewno, na pewno, na, tak.
I sowa, ale sowa
Na pewno Krew i Miód dwa nie, nie zasłużyło, żeby mówić, że to jest najgorszy albo jeden z najgorszych horrorów roku. Bo na pewno nie jest najlepszy, ani nie, nie można go zaliczyć do dobrych horrorów roku, ale takich przeciętniaków roku.
tak, tak. Tak, tak, przecież tak.
Ale na pewno nie, ale na pewno nie można ich, tego filmu kwalifikować do najgorszych horrorów roku.
To zdecydowanie nie.
Bo w, po-, bo w porównaniu na przykład do Zakonnicy dwa, to ten film był o niebo lepszy.
Tak, ale zawsze to ocenę wyżej dostaje, jedną, co najmniej jedną ocenę, ocenę wyżej dostaje za ulubionych bohaterów, prawda? Za uniwersum.
Tak.
A Zakonnica, w ogóle te wszystkie opętania, te tematy, to już jest tak oklepane, już to jest właśnie takie atakowanie w jedno miejsce, jeden, jeden charakter filmu, jedną tematykę filmu, żeby zbieranie kuponów i liczenie na to, żeby jak najwięcej
Znaczy, to jak, jak każdy, jak każdy temat, jak każdy temat.
zarobić na tym. No, trudno się dziwić, ale kwestia tego, że to mogło być zupełnie, zupełnie lepiej wyglądać. Mogli pokazać coś na trailerze, coś oryginalnego, co nie mo- mogliśmy nie widzieć. Cokolwiek, prawda? Cokolwiek. Ale to było oszuka- te zabiegi w trailerze, oszukiwanie widza. Pokazywanie czegoś, co...
Czego w filmie nie dostaniemy.
Tak, choćby. A tu nic nie...
No ale to by mogło być takie bardziej, bardziej zawiedzenie, że scena z trailera mogła być się okazać takim fajnym, zachęcającym momentem, by się okazało, że w filmie tego nie było.
Tak, dokładnie, dokładnie.
Dobrze, moi drodzy, Mickey Mouse Trap zmierza do nas, ale czy na ekrany kin, czy do streamingu, to się okaże. Napiszcie w komentarzach, czy widzieliście trailer, jak wam się podobał, czy czekacie na ten film. Sekcja komentarzy jest wasza.
Dokładnie. Pozdrawiamy serdecznie.
I do następnego.
Do następnego.